Cześć, słuchajcie, no to nie jest program kulinarny, to nie są wiórki czekoladowe, to jest klej. Wczoraj podczas układania płytek zauważyłem, że jedna płytka jest uszkodzona, ale pomyślałem sobie, że to jest dobry sposób na to, żeby pokazać Wam, co się dzieje, jak zatrudniacie kogoś, kto jednego dnia Wam płytki układa, a drugiego dnia chce już je fugować, a nawet tego samego dnia, bo mówi, że ma klej szybko wiążący. Okej, szybko wiążący, ale nie szybko schnący. Tak samo jak wylewka, którą zrobicie po kilku dniach, jak zwiąże, możecie już po niej chodzić, ale przecież nie wyschła i musi ten miesiąc czy półtora odczekać. Tak samo jest z klejem. Okej, on związał, natomiast on jest cały mokry. Jeżeli zatrudniacie kogoś, kto jednego dnia chce Wam układać płytki, a drugiego dnia już fugować, zobaczcie, jaką wilgoć zamyka Wam pod spodem. To są takie wiórki, dlatego że ja pod spodem mam hydroizolację, żeby jej nie uszkodzić, muszę to po prostu delikatnie ściągać. Natomiast zastanówcie się nad tym, bo życie to nie jest program Nasz Nowy Dom, gdzie jest wykończenie w tydzień czasu, tylko wszystkie procesy mają swój określony czas i one muszą po prostu trwać. Klej musi doschnąć. Ja na przykład jak układam płytki, to najpierw układam płytki we wszystkich pomieszczeniach, a dopiero później biorę się za fugowanie. Mało tego, czasem jest tak, że jeszcze w międzyczasie jest jakaś elektryka, jakieś szpachlowanie i dopiero fugowanie jest praktycznie już przed malowaniem. Poświęcam na to kilka dni, żeby w jednym cyklu wszystkie płytki wyfugować. I zastanówcie się, czy szybko to na pewno znaczy dobrze. Także pozostawiam Wam to tak do przemyślenia.